Po raz pierwszy w Szudziałowie odbył się jarmark świąteczny. Na uczestników czekała masa atrakcji.
Obserwujemy oczywiście otoczenie tak wokół i postanowiliśmy w tym roku również śladem większych miast, Białegostoku czy Wasilkowa, zorganizować u siebie właśnie pierwszy jarmark świąteczny. Miło jest tam niezmiernie, że faktycznie cieszy się takim powodzeniem. Bardzo dużo osób przyjechało specjalnie na to wydarzenie. Także jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy gościć tylu mieszkańców i tylu jeszcze turystów też z, z innych okolic. Myślę, że w przyszłym roku i w latach kolejnych będzie jeszcze lepiej. Także zapraszamy.
Na jarmarku musiały być kramy, stoiska wystawowe, rękodzielnicze, kulinarne. Oczywiście jest Mikołaj, jest podsumowanie konkursu plastycznego na formę przestrzenną choinkę. Spotkanie z darczyńcami, sponsorami, którzy przyczynili się do organizacji tego wydarzenia.
W trakcie jarmarku można było kupić strojki oraz inne ozdoby. Wszystko oczywiście wykonane ręcznie.
E, Co dzisiaj przygotowałaś na jarmark e, świąteczny?
Świeczki, stroiki oraz różne bombki.
Dobrze, a dlaczego stroiki? E, Sama to robiłaś?
Z pomocą mamy. Dużo czasu na nich spędziliśmy, ale wydaje mi się, że warto, bo pięknie wyglądają.
Ta bombka się robi jednoczęściowo, że robisz od, z jednej strony się kończy, a są takie bombki, które się robi podwójnie, z dwóch części. Na przykład ta, robisz pierw jedną część i potem jest łączenie drugą część. I po zrobieniu trzeba nadmuchać w balonik i nakrochmalić w kleju z cukru. I są robione bombki szydełkowe. To wszystko jest robione szydełkiem.
Domek z piernika wykonany jest z mąki, jajek, oczywiście miodu naturalnego, nie sztucznego, gdyż mamy swój właśnie miód. No i robimy taką, robimy ciasto, zagniatamy, rozwałkowuję ciasto i wtedy wycina w taki, na taką formę i piecze. Upiecze te domki, wtedy trzeba je skleić tym białym lukrem.
Swoimi wrażeniami z jarmarku podzielili się z nami uczestnicy.
Bardzo ładne są ozdoby. Dużo pracy widać dziewczyny włożyły w te ozdoby. Na święta się przydadzą. Bardzo ładne, o. Żeby wspomóc ludzi i ładne, żeby ozdoby były na święta, jak przyjdą goście.
Czy dobrze się pani bawi na tym jarmarku?
Bardzo dobrze.
A co to jest takie no, najfajniejsze?
Wszystko jest nowe, bo to po raz pierwszy. Bardzo ciekawe. Uczymy się, zaczynamy, stawiamy pierwsze kroki. Z roku na rok będzie coraz lepiej. Zapraszamy do Szudziałowa.
Posłuchajcie, jak się dzisiaj bawicie na tym festynie?
Super!
A co jest takiego super?
Wszystko!
Co masz tutaj? Coś kupiłaś już na święta?
Breloczek na straganie rodziców Leny. Tak, taką bombkę i taką jeszcze bombkę.
I gdzie te ozdoby zawisną?
Na choince. A breloczek na plecaku.